Witam Was w następnym odcinku na Glorexbo. Muszę ten klocek tutaj włożyć, bo wyłożyłem sobie go. O. Tamten odcinek był szybciutki. Właśnie. Musiał być szybki, no bo miałem mało miejsca pamięci. Teraz właśnie przerwałem ten odcinek, bo tak to będzie mnie mało słychać. Już jestem z wami. Tutaj wsadziłem miecz. O, to jest wybuch, jakby. Jurassic World Toruń. A? To są chyba duże literki, co nie? A to ja znaczek. Jurassic World Toruń. I tamten odcinek ma... O, tamten odcinek był chyba po prostu mniej nawet niż minuta trwał. Tamten odcinek tak się przetwarzał. Mniej niż minuta. Sam w ogóle mniej niż minuta trwał. O, widzicie? O, tam coś wybuchło, bo pewnie jakiś profesor, wiecie co zrobił. Tam coś, jakiś papierosek sobie rzucił. No i zobaczcie, kilka lat później, czy tam nawet wcześniej, nie wiem, może nawet sekunda i to wszystko wybuchło. Nie wiem, bo ja tego nie myślałem. Wy sobie sami pomyślcie. Ja nie będę myślał. Wy sobie sami pomyślcie, jak chcecie. Zobaczcie. Widzicie, widzowie. W sumie. Uuu, ja mam dopiero tylko dwóch widzów. No tak. No tak naprawdę subskrybentów. Znaczy nie, to nie subskrybentów.
Na początku mogliście subskrybować, ale teraz to nie można. Teraz jest święto niesubskrybentów. Teraz jest święto niesubskrybentów. Niesubskrybentów. Jest święto. Od tego czasu. Dlatego wam nie każę dawać mi subskrypcji, bo inaczej to odwalacie się. I nie będzie takich fajnych odcinków, będziecie się wkurzać. Nie będę mówił, żebyście zamykali sobie uszy, uszy, o, uszy, uszy. Oj, zamykam uszy. Tylko żebyście wkurzali się i żeby wam to mówił, że to nie jest słowo dla mnie, tylko dla was, dla was. Jak dacie mi subskrypcję. Bo kiedyś można było, ale teraz już nie można. Nie wiem od którego odcinka, ale już nie pamiętam od którego odcinka, ale wiem, że na pewno można było kiedyś subskrybować. Bo kiedyś trzeba było. Nawet. O, pistolet mi się urwał. Wrzucę go w sumie tutaj. No i tam się nie wpadźcie, a w ogóle to coś się słabo urwał. Patrz. O, teraz chyba 4 kawałki. Oj. Dobra, jest. W sumie to nie. Tutaj był. Dobra. Muszę uważać, żeby nie kichnął.
Coś wam powiem. Teraz to wygląda jak prawdziwy, a teraz to wygląda jak nieprawdziwy. No teraz bardziej wygląda jak prawdziwy, a jak otworzymy, to już najbardziej wygląda jak prawdziwy. A tak to nieprawdziwy. Co ten klocek tak w górę idzie? Musicie widzieć mnie, musicie. Bo się wam pokażę tak. O. O, widzicie? I mnie widzieliście. Tylko. Nikogo innego. A, akurat jest dobrze, jesteśmy bezpieczni. Nie wiem, czy będzie widać, ale zobaczymy. Teraz widać nawet moją walizeczkę. Ale moich drzwi nie za bardzo widać, ale trochę widać. Widać? No nie widać. Chyba z tej odległości.
Nie da się. Jesteśmy niebezpieczni, wiecie? Gdzie prawdziwy? Ale pod kaloryferem postawiłem ten tablecik. Mój kamera. O! <laughs> Wiecie, o co oparłem? O, właśnie o to oparłem. O to szare. O, i mogę wyjąć ten klocek i wsadzić go tutaj. O, widzicie, jak fajnie się nagrywa? Że nawet mogę piramidę zepsuć. O, ale będzie tak lepiej. <laughs> Dobra, jak tak będzie. Już. Tą plastelinę oddawaj ze swojej gęby. Jesteśmy bardzo niebezpieczni. I co my teraz zrobimy? Oj, chyba już koniec tego odcinka. Się boję, że jeszcze nie będę miał pamięci. I zaraz będzie się od nowa nagrywało. A, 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 a. Już 11 minut to trwa.